Cześć wszystkim, jak wiecie z poprzedniego filmu, sami kupiliśmy działkę budowlaną. Dlaczego podkreślam słowo sami? Ponieważ wszystko odbyło się bez pośredników, wszystkie dokumenty załatwiliśmy sami i wcale nie było to takie trudne, więc chciałam dzisiaj podzielić się z Wami moim doświadczeniem, ponieważ wiem, że dużo ludzi interesuje się tym, żeby wybudować sobie dom, żeby kupić sobie działkę, więc całą moją wiedzę zgromadzę w tym jednym filmie i pomogę Wam przejść przez wszystkie te procedury, co zrobić, z czym się zapoznać, jakie dokumenty dostarczyć do notariusza, aby finalnie podpisać akt notarialny. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. I zaczniemy. Film jakby podzielę na takie dwie części. Ta pierwsza będzie taka szybsza, ponieważ szybko Wam tutaj powiem, z czym musicie się zapoznać, jak na etapie oglądania działki, do jakich dokumentów warto zajrzeć, a następnie w tym drugim etapie powiem Wam już, jakie dokumenty są potrzebne do notariusza. Oczywiście na swojej drodze możecie spotkać osoby, które Wam to zagwarantują, że Wam załatwią wszystkie te papierki, zaproponują Wam powiedzmy 1000 zł za załatwienie całych tych formalności, a ja Wam tak w skrócie powiem, żeby Was zachęcić, ja wydałam 51 zł, żeby załatwić wszystkie formalności i mieć wszystkie dokumenty do notariusza już. Oczywiście u notariusza jeszcze dodatkowo płaci się jakby za usługę oraz podatek, ale o tym będzie w tej drugiej części. I okej, zaczynamy. Kiedy już znaleźliście działkę, która Was wstępnie interesuje, no to musicie zapoznać się z miejskim planem zagospodarowania przestrzennego. Taki plan jest dostępny zazwyczaj na stronie internetowej Urzędu Miasta, albo możecie udać się po prostu do Urzędu Miasta osobiście. I co w tym planie znajdziecie? Ja tutaj mam ściągę, także będę sobie czasami zaglądać. Przede wszystkim Miejski Plan Zagospodarowania Przestrzennego mówi nam o tym, jakie jest przeznaczenie terenu, czyli czy budujemy tam domki, czy to jest jakiś teren przemysłowy, czy to są lasy i w ogóle się tam domków nie buduje. Mniej więcej takie informacje są tam zawarte. Następnie mamy szereg informacji dotyczących tego, jakie domy mogą tam zostać wybudowane. Bo niestety, jeżeli marzycie o typowo góralskim domku gdzieś w jakimś terenie, gdzie miejski plan zagospodarowania przestrzennego mówi o tym, że to nie może być drewno, no to tutaj trzeba się do tego dostosować. Więc bardzo ważne jest to, aby sprawdzić w miejskim planie zagospodarowania przestrzennego, jakie materiały elewacyjne możecie użyć, jaki rodzaj dachu możecie zaprojektować w swoim domu. Są obszary, gdzie dachy muszą być na przykład dwuspadowe, pod jakimś specjalnym kątem, gdzie na przykład nie może być płaskich dachów. Również wymiary budynku są w jakiś sposób określone. Jest też Informacja tam o tym, czy na sąsiednich działkach może być prowadzona działalność usługowa, czy jest to jakaś ciężka działalność usługowa, taka, wiecie, mam na myśli, czy po prostu będzie jakiś hałas. Inaczej mówiąc, dowiecie się, czy w okolicy nie jest prowadzona jakaś uciążliwa produkcja. Jeżeli dany obszar nie jest objęty miejskim planem zagospodarowania przestrzennego, bo takie sytuacje też się zdarzają, to są potrzebne warunki zabudowy. I aby takie warunki zabudowy uzyskać, trzeba spełnić 5 warunków. Dostęp do wody, dostęp do mediów, muszą być w okolicy inne budynki mieszkalne, klasa ziemi maks czwarta i brak ograniczeń prawnych. Chodzi o to, że jak upodoba Wam się jakaś działka w totalnym lesie, gdzie nie ma mediów, nie ma wody, nie ma innych budynków, to może się okazać, że po prostu tam nie da się nic wybudować, bo po prostu możecie nie dostać zgody na budowę domu. Kolejna rzecz, którą warto sprawdzić, jak już oglądacie działkę, jesteście zainteresowani, to na pewno rozmawiacie z właścicielem i warto sprawdzić księgi wieczyste, jeżeli właściciel jest uczciwy, mówiłam o tym w poprzednim filmie, i zobaczy, że jesteście naprawdę zainteresowani tą działką, to bez problemu Wam udostępni numer księgi wieczystej i będziecie mogli sobie sprawdzić, wpisać do internetu. Wpisujecie numer księgi wieczystej i widzicie, kto jest właścicielem, jaki jest stan prawny, czy działka nie jest obciążona hipoteką, czy nie ma tam jakiejś służebności, więc te wszystkie informacje tam w księdze będziecie mieć. I jeżeli tam jest, że tak powiem, czyściutko, to jak najbardziej jest to dla Was plus, bo sytuacja prawna jest bardzo przejrzysta. Księgi wieczyste są również dostępne w sądzie rejonowym, gdzie trzeba się udać osobiście, ale ja polecam tą stronę internetową. Jest jeszcze jedna taka strona, gdzie płaci się 40 zł za pokazanie księgi wieczystej danej konkretnej działki, nawet jak nie znacie numeru tych ksiąg wieczystych, ale ja bym jednak polecała po prostu skontaktować się z właścicielem i poprosić go o numer księgi wieczystej. I ostatnia rzecz do zapoznania to jest rejestr gruntu. Tam jest lokalizacja, powierzchnia. Ja z tego co pamiętam, to po prostu udałam się do Urzędu Miasta, do specjalnego wydziału, gdzie otrzymałam mapkę. Chyba to była mapka ewidencyjna i tam po prostu czarno na białym było wszystko pokazane, jaki jest kształt działki, jaki ona ma numer, czy faktycznie ma taką wielkość, o jakiej mówi właściciel. Też z takich ciekawostek jest taka strona Geoportal 360. Jeżeli oglądacie działkę tak totalnie sami, jeszcze nie rozmawiając z właścicielem, jeszcze nawet nie wiecie, kim ten właściciel jest, bo czasami jest działka, a po prostu ciężko jest się dowiedzieć, kto jest właścicielem i możecie się nawet nie dowiedzieć. I na tej stronce bardzo fajnie można wyszukać, określić sobie jakąś konkretną lokalizację i zobaczyć konkretne działki. Tam jest wszystko zaznaczone, jest podzielona mapka, jest kształt tych działek, numery, więc tam wszystko bardzo fajnie można sobie zobaczyć.
powierzchnię i już macie jakieś podstawowe informacje na temat konkretnych działek. A teraz przechodzimy do meritum, czyli jak już udajecie się do notariusza, już macie dogadaną cenę z właścicielami, potrzebujecie tam chyba 3 dokumentów. Jeżeli chodzi o właściciela, to właściciel powinien załatwić 2 dokumenty. Wy tego sami nie załatwicie, bo nie jesteście właścicielami w chwili obecnej. I właściciel załatwia wypis z rejestru gruntu i wyrys z mapy ewidencyjnej. To jest koszt chyba powyżej 100 zł, ale no wy tego nie dostaniecie. To tylko i wyłącznie może załatwić właściciel i on ma teoretycznie obowiązek, żeby to załatwić. No i teraz te 3 dokumenty, które wy musicie donieść do notariusza. Po pierwsze, zaświadczenie, że dany teren jest objęty miejskim planem zagospodarowania przestrzennego. Ja wam powiem, jak to wygląda na Śląsku. Koszt 17 zł. I te zaświadczenie nie może być starsze niż 3 miesiące, bo ono po prostu traci ważność. Kolejne zaświadczenie to zaświadczenie, że nieruchomość nie jest objęta uchwałą Rady Gminy o wyznaczeniu obszaru zdegradowanego i obszaru rewitalizacji. To również załatwicie sobie gdzieś tam w jakimś wydziale architektury i u nas znowu na Śląsku to jest koszt 17 zł. Podejrzewam, że w wielu urzędach po prostu tak się kształtuje ten koszt, że to jest chyba standardowa cena. Trzecie zaświadczenie, które potrzebujecie, dotyczy tego, że działka nie jest objęta uproszczonym planem urządzenia lasu. Chodzi tutaj o to, że nie ma po prostu w planach, że ta działka to są jakieś lasy i tam nie wolno się budować, że to jest teren jakby chroniony. Ja wam to tak mówię z mojej perspektywy. Może ktoś mi zarzuci, że nie powiedziałam tego zbyt poprawnie <laughs> politycznie, ale mniej więcej o to chodzi, więc te 3 dokumenty potrzebujecie i to też jest koszt 17 zł, także tragedii nie ma i to razem wszystko wychodzi 51 zł. Nam ktoś proponował, że nam te wszystkie dokumenty załatwi za ponad 1000 zł, ale no ja to wszystko załatwiłam w jeden dzień i nie było z tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o notariusza, to u notariusza, jak już podpiszecie akt notarialny, to musicie zapłacić taką no, większą sumę, to jest kilka tysięcy złotych i zazwyczaj to jest tak, że na ten koszt składa się podatek od czynności cywilnoprawnych. Jest to 2% wartości działki, czyli jeżeli kupujecie działkę za na przykład 200 tysięcy, no to płacicie 4000 złotych tego podatku. Kolejna składowa tego, co tam zapłacicie u notariusza, to jest taka opłata sądowa za wpis prawa własności i to jest jakieś 200 zł. Następnie z tego, co tutaj mam napisane, opłata za wniosek do sądu, to chyba jest 200 zł. I taksa notarialna, czyli wynagrodzenie notariusza i tutaj to są różne kwoty i tak w internecie z tego, co znalazłam, to wszystko zależy oczywiście od notariusza, ale zazwyczaj jest to 1000 zł plus 0,4% Nadwyżki z 60 tysięcy złotych. Czyli jeżeli kupujecie działkę za 200 tysięcy, płacicie tą taksę notarialną 1000 złotych i 0,4% ze 140 tysięcy złotych. Plus oczywiście jest 23% VAT-u do tych opłat notarialnych. Pi razy drzwi, jeżeli kupujecie działkę za 200 tysięcy złotych, to u notariusza zostawicie około 6-7 tysięcy złotych. I bardzo ważna rzecz, jak kupujecie działkę, to raczej nie, no musicie sami określić, z jakimi ludźmi rozmawiacie, ale raczej nie dawajcie się namówić na to, że a my mamy fajnego notariusza, zaprowadzimy was i gdzieś tam was <laughs> zaprowadzą nie wiadomo gdzie i nie będzie wiadomo, czy ten notariusz jest notariuszem, czy przebierańcem. Oczywiście ja zakładam, że ludzie z natury są dobrzy i raczej nie oszukują, ale jest taka zasada, że jak kupujecie działkę, to raczej sami wybieracie sobie notariusza i wszystko pójdzie zgodnie z prawem, wszystko zostanie sprawnie załatwione. No i jeszcze najważniejsza rzecz, płatność za działkę. To już jest kwestia indywidualna, możecie się dogadać tak, że u notariusza <laughs> wyciągacie walizkę z pieniędzmi i płacicie. Możecie zrobić przelew. Jest coś takiego, taki zapis w akcie notarialnym, że kupcy zobowiązują się do wpłacenia na konto takiej i takiej kwoty do powiedzmy 3 dni roboczych od momentu podpisania aktu notarialnego. Jeżeli do tego nie dojdzie, są różne takie zapiski, które zabezpieczają obecnych właścicieli. Możecie również pojechać z właścicielami w trakcie podpisywania aktu notarialnego do jakiejś placówki banku, zrobić przelew, najlepiej jeżeli macie konto w tym samym banku, w którym ma właściciel. Można najlepiej założyć sobie tuż przed tym aktem notarialnym konto, tam wpłacić sobie pieniądze i wtedy te pieniądze od razu przychodzą z konta na konto. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie mi zadawać, postaram się odpowiedzieć, ale wydaje mi się, że udzieliłam tutaj wyczerpującej odpowiedzi, że bardzo dużo rzeczy się dowiedzieliście, także ja trzymam za Was kciuki, żeby udało Wam się znaleźć wymarzoną działkę i jeżeli te wszystkie formalności chcecie załatwić sami, to nie ma się co obawiać, to jest dla ludzi, to się da przejść samemu, więc zachęcam Was tutaj do samodzielności w kupowaniu działki. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do subskrybowania, pamiętajcie o tym, żeby lajkować. No i widzimy się już wkrótce, do zobaczenia, cześć!